Hołownia i Duda ponownie zapalili świece chanukowe w Sejmie. Podobno Hołownia szantażował wicemarszałka Bosaka, że także powinien wziąć udział w tychże uroczystościach, które są sprzeczne z przekonaniami samego Bosaka, deklarującego się jako katolik. Podobno udział w tejże uroczystości Hołownia nazwał testem wobec Bosaka i od tego uzależniał dalsze jego losy, dalszą karierę polityczną. Hołownia zastosował podwójny szantaż. Po pierwsze, zmuszał pod groźbą utraty stanowiska do postąpienia wbrew własnemu sumieniu, ponieważ dla katolików, a zwłaszcza tradycyjnych katolików, te uroczystości faktycznie mają charakter satanistyczny. Już abstrahując od faktycznej wymowy tych świąt, która jest koszmarna, tu nie ma żadnych wątpliwości, jest to święto zarówno ludobójstwa, jak i rzezi względem zwierząt. Jest to święto zbrodni. Ale nawet już abstrahując od tejże faktycznej wymowy, jest to przede wszystkim święto sprzeczne z religią katolicką, więc jeżeli Bosak deklaruje swoją przynależność do wiary katolickiej, czy Hołownia ma prawo kogoś szantażem zmuszać do porzucenia własnej wiary, postąpienia wbrew własnemu sumieniu, w imię lojalności względem obcego państwa, obcej wiary. I to jeszcze w dobie, kiedy owe obce państwo dokonuje na naszych oczach masowych zbrodni wojennych, zbrodni ludobójstwa. Polacy słusznie w komentarzach oskarżają Hołownię o mobbing, uważają, że to Hołownia w tym momencie łamie prawo i to jego akcja mobbingowa względem swojego podwładnego powinna znaleźć swoje miejsce w prokuraturze. I absolutnie się zgadzam z tą opinią. I mówię to jako osoba, która krytykowała i prawdopodobnie nadal będzie krytykować Konfederację za zupełnie inne sprawy, ale w tym przypadku nie można odmówić racji i Braunowi, i tym, którzy go bronią, oraz nie potwierdzić faktu, że Hołownia ledwie co został marszałkiem, a już zachowuje się jak mafiozo. To jest zagrywka mafijna, szantaż. Można to porównać jak próba wymuszenia od członka gangu czy kandydata na członka gangu jakiejś zbrodni, czynu wbrew własnemu sumieniu. Dodatkowo oczywiście Hołownia wywiera szantaż na całej formacji Konfederacji, że jeżeli nie pozbędą się, nie wykluczą Grzegorza Brauna ze swoich szeregów, to także stracą swojego wicemarszałka. Czyli mamy aż dwa szantaże. Internet huczy i bardzo słusznie. Jest to sprawa tak wielowątkowa, że <laughs> ja sądzę, że chyba poświęcę temu aż kilka odcinków, bo nie sposób omówić wszystkich wątków tej sprawy w jednym, dwóch, czy możliwe, że nawet trzech odcinkach. Internauci zarzucają Hołowni nie tylko mobbing, ale również hipokryzję. Ktoś przytacza słowa Hołowni. Jeśli choć jedna osoba nie chce krzyża w szkole, to krzyż należy zdjąć. A my tutaj mamy przynajmniej jedną osobę w Sejmie, która nie chce tamtego świecznika, ale dla hipokryty Hołowni świeckość dotyczy tylko chrześcijan. Oczywiście bardzo słuszna uwaga. Ktoś inny zwraca uwagę. Sprawdźcie sobie, co to jest Chanuka. Jakoś żadne media tym się nie zainteresowały i to też jest bardzo ważne, że wszyscy się skupiają na tej gaśnicy, a mało kto sprawdza, czy faktycznie Grzegorz miał rację, nazywając to święto satanistycznym, rasistowskim. Bo okazuje się, że <laughs> oczywiście, że Grzegorz Braun miał rację, a nawet mimo to nie dość mocno się wypowiedział na ten temat. To święto jest o wiele bardziej haniebne, niż on to omówił w filmiku zatytułowanym Grzegorz Braun komentuje akcję z gaśnicą, karę od Sejmu, Konfederacji i reakcję świata. Naprawdę polecam ten filmik. Widzę, że cieszy się on ogromną popularnością, bo już po 12 godzinach zdobył 500 000 wyświetleń. W dużej mierze zgadzam się z Grzegorzem Braunem, przy czym Grzegorz Braun koncentruje się praktycznie wyłącznie na zbrodniach wobec ludzkości, na aspekcie ludobójstwa, milcząc na temat tego, w jaki sposób Żydzi świętują własne ludobójstwo. Świętują rzezią względem zwierząt, masowo zarzynając zwierzęta. Wyrażają swoją radość rozlewem krwi kolejnych niewinnych istnień. Ich sposób świętowania, to, że jedną rzezią świętują drugą rzeź, jest tym dodatkowym powodem, dla którego absolutnie to święto trzeba potępić. I jeszcze pytanie, jaki był cel owego ludobójstwa wtedy, w czasach historycznych i jaki jest cel ludobójstwa w wykonaniu Izraela teraz? Bo Grzegorz Braun oburza się głównie samym faktem ludobójstwa. Ale celem, co było celem? Celem było właśnie to, aby w nieskrępowany sposób móc uruchomić swoją rzeźnię, zwaną Świątynią Jerozolimską, i w sposób niekontrolowany przez nikogo, niezakłócany przez nikogo, dokonywać swoich masowych rzezi na zwierzętach. Podobnie w tej chwili jednym z celów ludobójstwa ludności palestyńskiej przez Izrael jest chęć odbudowy świątyni po to, aby znów móc tam składać krwawe ofiary z bezbronnych, niewinnych istot. A zatem historia się powtarza. Izrael znów dokonuje ludobójstwa w celu, aby móc dokonywać rzezi. I absolutnie oburzające jest to, że Hołownia nie zainteresował się, czym jest to święto, nie potępia tego święta, nie potępia obecnego ludobójstwa Izraela, czyli postawę Hołowni obecną można zrównać z tymi, którzy bawili się obok tego, kiedy w latach 40. zeszłego stulecia obok nas mordowano Żydów. Hołownia jest jednym z tych, który obok czy to getta żydowskiego, czy to obok Auschwitz poszedłby do wesołego miasteczka i jeszcze bawił się i tańcował z ich oprawcami. Gorzej. Obecna postawa moralna Hołowni wskazuje na to, że on jest nie tylko taką osobą, która by poszła w tym momencie pić wódkę i tańcować wraz z oficerami SS, który uczestniczyłby w ich imprezach, ale jeszcze karałby każdego, kto ośmieli się ich skrytykować. Ponieważ obecne zbrodnie Izraela nie tylko, że niczym się nie różnią moralnie od próby zagłady Żydów, w tej chwili Żydzi próbują całkowicie wytępić cały naród palestyński. W tej chwili na naszych oczach Izrael usiłuje wymordować 5 milionów Palestyńczyków. Już zamienił całą strefę Gazy z 2 milionami osób w jedno wielkie gruzowisko, odcinając ich od wody, jedzenia, możliwości leczenia. Widzimy te wielkie zbrodnie, koszmarne zbrodnie. Widzimy, że ci, których nie zabiją bomby, to umrą albo z głodu, albo z chorób, albo z braku wody, która też została im odcięta. Więc nie tylko, że moralnie pod względem zamiaru jest to ten sam rodzaj zbrodni, to jeszcze pod względem okrucieństwa to, co robi teraz Izrael, jest bardziej okrutne niż to, co robili Niemcy w latach 40. A Hołownia świętuje razem z nimi i nie pozwoli, aby ktoś złe słowo powiedział na naród aktualnie dokonujących masowych zbrodni. Jest to absolutnie haniebne, ale co również szokuje i powinno szokować nas jako Polaków, to odklejenie od rzeczywistości polskich polityków. Hołownia mówi o jakimś rzekomym oburzeniu, wstydzie na cały świat. Owszem, to prawda. Media całego świata podchwyciły temat. Sprawdzałam osobiście na licznych kanałach zagranicznych, kanałach z wiadomościami. Faktycznie pokazywali tę akcję. Ale nigdzie nie zauważyłam słowa krytyki pod adresem Grzegorza Brauna. Wprost przeciwnie, w sekcji komentarzy widzę tysiące podziękowań, serduszek, wyrazów uznania i podziwu wobec Grzegorza Brauna. Oczywiście wiele z tych komentarzy pochodziło od Polaków, którzy też chodzili po kanałach zagranicznych i zostawiali mu pochwały, ale nie tylko. Widzieliśmy mnóstwo wyrazów uznania od zagranicznych internautów, podziękowań, szacunku. Więc jak strasznie są odklejeni polscy politycy, twierdząc, że zagraniczne media krytykują Brauna. Ja nigdzie takiej krytyki nie widziałam. Mnóstwo pochwał. Czy polscy politycy nie wiedzą, jakie obecnie panują nastroje na świecie?
Czy nie wiedzą, że absolutna większość świata potępia zbrodnie, obecne zbrodnie ludobójstwa dokonywane przez Izrael? Aż strach mieszkać w kraju, w którym politycy nie wiedzą, nie rozumieją, co się dzieje na świecie, nie śledzą wiadomości, nie widzą, co się dzieje w ONZ-cie, nie widzą, jakie protesty są nawet w samych Stanach, jako niemal jedyny kraj na świecie oficjalnie jeszcze broni Izraela, oczywiście licząc na wielkie korzyści i już korzystając na tej wojnie. I oczywiście licząc na dodatkowe korzyści w momencie, kiedy już naród palestyński zostanie wymordowany. I w tym momencie przerwę montaż swojego znacznie dłuższego przemówienia, ponieważ poruszyłam tutaj wiele różnych wątków. Pozwolę sobie podzielić to na odcinki, zwłaszcza że cała ta sprawa jest naprawdę wielowątkowa. Będę chciała także wdać się w polemikę z samym Grzegorzem Braunem, zwrócić uwagę na te aspekty, które on pominął w swoim skądinąd dobrym wywiadzie. W dalszej części odniosłam się również do słów Mentzena, więc pozwólcie, że te różne wątki opublikuję na przestrzeni kilku odcinków. A dziś już dziękuję serdecznie za uwagę. Do usłyszenia następnym razem.